Bo my gramy turniej właśnie
Siemano widzowie, dzisiaj gramy turniej. Także
Fortnite.
no, 24 minuty zostało, nie wiem, czy coś gram. Bo największa topka to jest ile punktów? Da, 310 punktów. My już nie mamy co grać.
Ile?
310 punktów najlepsza topka.
Oj, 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 oj. Krok do sławy?
Dawaj tańcz, emotka krok do sławy. Widzowie, wysłałem mu, także.
Jeszcze nie dostałem, potem dostanę.
Po co będziesz musiał Fortnite'a zresetować?
Ja ci no powiem, że ja na pewno codziennie będę tam emotkę tańczył.
No. <laughs> Widzowie, to było od niego marzenie, nie?
Co tam moje?
To było twoje marzenie, nie?
Tak. Co wy, co
No wiesz, gdy poprosisz kolegę, to... Cicho! <laughs> Gdy poprosisz kolegę, to marzenia się spełniają.
Albo kolega gada na głośnikach.
No.
Ja, no sorry.
No człowieku! No przestań, bo z tobą nie będę nagrywał odcinków.
Ej, czemu on ma tyle?
Mało.
Czekaj, ja też.
<laughs> Mój kolega ma 24.
To ile masz?
Mało. <laughs> Ja mam tyle. <laughs>
Patrz, ile ja mam.
Ta, typ ma Elkę, nie chce mi się.
Ale on ma to podrobione, ma z kidosem.
Kidosek.
A to się okazuje, że to z Szamuna Fen. Ej, ale jak tak to było, to co?
Dawaj, ale tym razem nie kampimy, tym razem się bijemy, bo wiesz, odcinek, trzeba się bić.
Tak, trzeba się bić. Na pewno.
Misiu, nie spamuj mi, bo cię Jak nie przestaniesz, to masz gwarantowanego kika ze znajmasz, człowieku.
To jest zero budowania. To jest zero budowania. To jest zero budowania.
Jak tak będziesz robił.
Co?
Kika ze znajmasz, jak tak będziesz robił.
Albo.
Co?
Blu, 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 blu. Blu, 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 blu. Kuk. Lepiej tam uciekł. Ja, dobra, ja tutaj lecę.
Pomp. Broń?
Mam pompę, mam pompę, mam pompę.
Nie wierzę, że... Jezu, ja nienawidzę grać zero budul. Ale dobra. Już jak gramy, to nie gramy, nie?
Dead jestem. Kraka ma, kraka ma.
Lecę.
C, A, S, I. Leczą się, leczą się szybko. Co?
Myślałem, że on się zgubił. Ma kraka. Że go to uleczyło, wiesz co. Ma kraka. Zabiję. Czemu jest dwójka?
No, niezłego kraka ma, nie?
No ale... Aha, bo to był inny team.
Dobra, nieważne. To był inny team, bo jeden się tam rozsypał.
Ja. Sorry.
A nie wiem, czy się opłaca i tak, bo nie opłaca się chyba grać, bo i tak to jest 20 ileś minut, także no. Po prostu zagram battle'a, nie? Po prostu zagramy battle'a, bo kurde. Nie opłaca się, bo to jest to 20 minut, nie? Widzowie, zaraz wracam ze dwóch, idę się nalać picia.
A czemu ja nie dostałem emotki? O, dostałem! Dziękuję! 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 Dziękuję, dziękuję! Teraz ile mój pakiet kosztuje? Co? 2500. Cały pakiet kosztuje, rozumiesz? Dziękuję. Nikodem. Nikodem!
Co? Co?
Dziękuję. A nie dostałem jeszcze. Patrz, chcesz zobaczyć? Że nie dostałem? Ej, halo. Nikodem, nie dostałem. Nikodem. Nikodem, nie dostałem. Harry, mamy screen, Babylon. Screen, screen, Babylon. Screen, screen, Babylon. Screen. Nikodem. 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 Nikodem.
Nikodem.
Co?
No ja nie dostałem.
Co?
Nie dostałem.
No bo musisz se forta zresetować. Ale to jak nagramy odcinek.
Dobra. A podejdziesz obok mnie?
Mhm.
Ci pokażę.
A!
Ale co? A.
Parzy mnie.
Co być no, A z kim mnie zostawisz? A mogę snajpę? Mogę snajpę stąd. Ja biorę snajpę.
Ja nagrywam odcinek, tymczasem ty: mamo, a z kim mnie zostawisz? <laughs> O kurde, żem walnął we drzwi. Kim jestem bambikiem.
Ej, chodź obok mnie.
Uuu! Co to?
Patrz.
Puf, puf?
Przybliżę się obok siebie.
Czyli jednak dostałeś.
No.
Jest.
W emotkach miałem. Savage.
Ale jak nie będziesz cicho, to ci już nigdy nie wyślę.
Co?
Cicho być. Bo już nie będę z tobą odcinków nagrywał.
Nie mogę gadać. Jeszcze raz?
Nic, nieważne. Jak nie będziesz, jak się trochę nie uciszysz, to nie będę z tobą odcinków nagrywał. Ej, nie uważasz, że nie powinniśmy być duo?
Co?
Nie uważasz, że nie powinniśmy być duo?
No powinniśmy być, ale mój kolega zechciał.
<laughs>
Ale wiesz, po prostu już dawno chciał. Wiesz? Zawsze będę tańczył to. Uwierz mi.
Jak kogoś zabijesz też?
Co?
Jak kogoś zabijesz też?
A, no. Już mówię. Mam typa. Teraz go zabiję. Czekaj.
To ja teraz drugiego chcę. Minus 19? Tak? No kurde, wziąłeś mi!
Sorry. Ale musiałem zatańczyć.
No wiesz, jak jest, mordeczko, musiałem zatańczyć.
Ja byłem pewny, że to jest typ, a to jest kurczak, nie? <laughs>
A mogę amunicję do RPG?
Czego?
Do RPG? Mam RPG. Dobra, sobie dzięki Pawla.
Kurde, nie umiem tego zedytować.
Dziękuję. Dziękuję ci, dziękuję. Ja ci też się odwdzięczę.
Dwoma skinami.
A ty chciałbyś... Co?
Only shit, only shit, shit. Chodź. Chodź.
Co wyszło?
Gdzie ja strzelam?
Mam super moce. Gwarantuję nieprzespane noce.
Widzowie, to dla was. Aha, omega.
Wiesz, tak jak chciałem, żebyś kucał sobie. Sorry za problem.
To dla was, widzowie.
Ja zawsze tą emotkę będę miał.
Chodź, ej, Seti. Chodź, zrobimy dla widzów emotkę.
Co?
To dla was, widzowie.
Widziałeś, gdzie ja jestem? Wiesz, gdzie ja byłem?
Jeszcze raz, widzowie, to dla was. Jeszcze nie wyszło, czekaj.
A widziałeś, gdzie byłem?
Jeszcze raz nie wyszło. Musisz stanąć obok mnie.
Ja muszę być tu. O.
No. Stań obok mnie.
Tutaj, tutaj. Tutaj chodź, tutaj.
To dla was, widzowie.
No to się nie da. Chodź tu, do krzaka.
To dla was, widzowie.
Teraz się uda.
To dla was.
Ja, chłopie, jak ja będę grał rakiety, to jak ja będę zabijał dwóch na jednego, to ja też będę tańczył, dobra?
Widzowie, sorry za moją siostrę.
Ja zawsze ją będę miał. Wiesz?
Mhm.
Zawsze ją będę miał ubraną. Bo ty jesteś moim najlepszym kolegą.
Pamiętasz, jak się nie lubiliśmy?
No. Tak samo jak mój kolega z klasy mówi. Mówił. Rośna medalion. Peter.
Ej, my się nie lubiliśmy, tymczasem teraz się lubimy.
No. Ja tobie też się odwdzięczę, spokojnie. Może będziesz płakał nawet z tego gifta. Wiesz?
Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy mam mi wysłać gifta, czy nie.
Nikodem. A więc na pewno powiem tak. Powiedz, że no, mi wysłałeś, co wyszło takie Paulo. Paulo. Ja słyszałem, jak ty to wysyłałeś.
<laughs>
Ale na serio, ja to słyszałem. Bo ja mam mikrofon u ciebie w dupie. A do tyłu ściskam gaz, a bo ono nie zostało.
Ej, patrz na to, chodź.
Co? Ja lecę na Peter Griffina.
Co ja jakiego se boosta zrobiłem?
A wiesz, czemu lecę na Peter Griffina?
Mhm.
Bo mam bazukę.
Typ.
A mam Peter Griffina.
A na mnie typ.
Dobra, będzie dead Peter Griffin.
Ja robię this is runa.
Dead? Będzie dead Peter Griffin.
Halo, nie mogę, E mi nie działa.
E?
No nie działa mi.
Co? Nie. Uuu. Od kolegi na lepszego dostałem emotkę.
He?
No. I to jeszcze darmowo. Ale ja jemu tak, jak będę miał fodolce, to ja też jemu będę musiał wysłać. Ale się opłacało.
Nie będziesz musiał.
Czekaj, bo ja tego bossa zabiję.
A wiesz, co ja ci powiem?
I Peter Griffin by zabił, rozumiesz? Jakbym nie miał leczenia.
Mhm.
Dead Peter Griffin. Nie będziecie mi bić kolegi, więc was zabiję na spokojnie. No spokojnie was go zabiję.
Szkoda, że nie mam pompy i medalionu.
Spokojnie, co? Proszę. Na mojego ulubionego kumpla.
Co? A pompa gdzie?
A po to ja
<laughs> Moja siostra, widzowie, tego.
Mamy tradycję. Policję. A będę mógł snajpa.
No, no, no. <laughs>
No.
Nie no, możesz.
Dziękuję, dziękuję.
Kto pierwszy, po prostu ten lepszy.
Ja ci wyczyn coś.
Nie, nie, nie.
Zawsze wiedziałem.
Szybko, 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 szybko. Ej, dwie są!
Nie mam. To jest snajper.
A.
Się tak ucieszyłem. I może tutaj będzie coś. O.
Ta. Będzie, mhm.
Bierzesz PMA? Bierzesz PMA? Czy nie bierz?
Nie biorę.
No teraz sobie. Se ulepszę.
Widzowie. Jest taki lekki problem.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Jezus.
Jesteś moim ulubionym kolegą. O. We Fortnite. Słaby złoty
Pomocy!
Lecę. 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 Lecę, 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 lecę. Gdzie jest?
Się na serio nas dałeś nabrać?
Gdzie jest? Co?
Nieważne.
Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie ma.
Co? Aha, tutaj.
Ale chyba tam jest.
Mnie teraz wystraszył.
Chyba.
Ty mnie nie strasz. Nie, to są boty. A medalion na mnie będzie. No medalion. Do mnie.
O, czekaj!
O co? Lecę?
Siu! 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 Ej, bo ja się muszę skampić, bo ja idę odłożyć talerz.
Mam coś na ciebie. Snajpa. O typu.
Widzowie, oby to był winek. Nie mów, że masz do mnie snajperkę.
Mam.
Aha.
Ale z niebieskim fioletowej, dobra?
Nie, tylko niebieską.
Dobra, dasz?
O kurde.
Po co? Uważaj, bo tam do nas szli. Ja sobie tam wezmę, dobra? A to i tak to schona.
Ale patrz, będzie pompa. Dobra. O Jezus, niebieska. Ej, dasz ammo?
Ale to czeka.
Tak, bo na typie robię klipkę. That headshot. I tak daję ci. Tutaj masz. Jeśli ci dam.
Ile?
Masz. Tutaj masz.
Ile mi dałeś?
41.
Ile?
41.
Czekaj, ej, na nim powiedz 10.
Taki bogaty jestem.
Nie, po pierwsze powiedz 20.
10. Aha, i zablokowali mi komputer.
Nie.
Komputer mi zablokował. Mamo, mamo, możesz mi odblokować, bo mogę dokończyć gierkę, dziękuję.
Już?
Będę grał.
Ale ile?
Teraz.
Ale ile będziesz grał?
Nagrywam. Jak mama, moja mama, ale masz ferie jeszcze te 2 tygodnie.
Jesteśmy w top 10.
Ile osób? Co?
Widzowie, ja wam zrobię tak, żeby widzieliście też mapę.
Dobra. Jestem! Mówiłem!
Kurde, robimy winka, nie? Potem...
A ty, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj na medalion. Ej, nie, dawaj na medalion lecimy. Ty, tam są dwa medaliony!
No nie medalion, twarda bania to podstawa.
Ulala!
Jeszcze dwa teamy, dwa teamy! Chyba nie dwa teamy są.
Jeszcze dwa teamy?
A tu są, u mnie, u mnie, u mnie.
Wiem.
Te. Kombo wale. A nie mam kombo.
Ty, nie ma ich.
Uważaj, uważaj. Nie celuj, nie celuj.
To gdzie oni są? A jest.
Tam. Dostał, dostał
Au! Au, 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 au.
A low. Dostałem snajper. Uciekaj, uciekaj! Fadron. Uciekaj, uciekaj.
Nie! Zostaw mnie!
Spróbuj.
Ej, niech zostaw mnie!
Zostaw mojego kolegę. Dobra, dostał 110. Chyba ten bot.
Co?
Ty, no kidos. Co próbujesz? Dostał 110. Co próbujecie, kidosy?
A na mnie jest typo, który cały czas jeździ, kurde.
A fuck you wam mogę. Ej, mogę ci pokazać kampę tutaj na rankedy. Chcesz?
Nie.
Chodź. Chodź tu na dół. Tutaj.
Bo tu typ gdzieś.
Chodź tu. Do mnie, do mnie, do mnie, tutaj na dole.
Kampy na rankedy.
Nie, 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 nie.
Elo? Elo, elo?
Aha. Dawaj, idziemy na typa.
Widzisz fajna kampę na rankedy?
Ej, tu jest leczenie. Jesteśmy bogaci.
Masz dla mnie aptekę? O, tutaj mam do siebie. A tam jest automat przecież obudowany.
Ale tu jest typ. Chodź. Bo tu jest typ.
A tu mamy automat.
Który ma chyba prawdopodobnie ZW.
Automat mam. Automat.
A, to git.
Masz automat. Ja sobie zaraz farmię expa.
Jesteśmy we strefie.
Dobra, farmię expa.
Gdzie jest?
Uważaj. Tutaj.
Tu gdzieś jest typ, ale nie wiem gdzie.
Co? Dobra. Tutaj, u mnie, tutaj.
Ale typa szukam.
Tutaj. Idealnie. Ten. O, to oni są. Uciekaj. To oni, uciekaj. To ci, co mnie prawie zabili. Już ta bohaterka walona. Zostało. O, dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Nie! Dostałem!
Uciekaj! Biegnę dalej, biegnę dalej.
Staram się.
USA, imprezę i basen.
Ja mam medalion? Ja mam medalion, no tak.
Może mamy medalion.
Jeszcze tu jest drugi, no fajnie. W tym boksie prawdopodobnie.
A medalion będzie dead. Będziemy dead medalion. Dead medalion. Dostał 110 plecy. Lecę do siebie. Nikodem.
Co?
Nikodem.
Co?
Mogę?
Pomóż.
Mogę?
Się postaram wbić mu...
Mogę?
Co możesz?
No tego. Medaliona.
Kolaps?
Kolapsujemy?
28? Plecy? A, 4 HP.
Plecy? Gdzie jest?
Tam.
A możesz mi dać medalion?
No czekaj, podjedziemy tego.
A dead jestem zaraz. Ja rozumiem, że ja zaraz jestem dead.
No on jest tam na górze. 16?
No będziesz musiał mi pomóc.
No to chodź.
Mogę? Dzięki. Szybko się uleczę i ci oddaję, dobra? Uważaj, góra, góra. Aha, snajpa dostałem. Masz medalion. Weź, weź tutaj zabuduj. Nie, nie lecz mnie. Weź sobie medalion. O kurczę.
Tutaj plecy, plecy, plecy.
Nie!
Ajajaj.
Dobra, widzowie, kończymy.